Desperacja czy świetny transfer? Newcastle w końcu kupiło napastnika. Wielkie brawa dla nich. Nick Woltemade, czyli niemiecki napastnik, ma dołączyć do zespołu z Anglii za ponad osiemdziesiąt milionów euro. I spokojnie, jak o nim nie słyszeliście, to on nie jest aż takim no-name'em. W zeszłym sezonie Bundesligi strzelił siedemnaście goli w trzydziestu trzech meczach. No i jest to podobny wynik chociażby do Ekitike. Poza tym Nick Woltemade błysł również na Euro U dwadzieścia jeden, gdzie w pięciu meczach zdobył sześć goli i trzy asysty. I naprawdę są to ogromne pieniądze za takiego piłkarza. Ale tak zupełnie szczerze, myślę, że może im to się opłacić. Znaczy opłaci się im na pewno, bo nie mają żadnego napastnika. Ta grafika także idealnie pokazuje, kto odrzucił Newcastle w tym okienku. Chociażby Ekitike, Szeszko, Mbeumo, Pedro. A myślę, że ta lista może być jeszcze o wiele dłuższa. Standardowo dwieście obserwacji i od razu wlatuje następny film. Co to wszystko oznacza dla Liverpoolu? No, Aleksander Isak, jak wiadomo, jest więziony w Newcastle i nikt nie chce go wypuścić. Bo czekają oni, aż kupią nowego napastnika. Proszę bardzo. Czy to więc oznacza, że Szwed dołączy do Liverpoolu? Mam nadzieję, choć trochę w to wątpię. Dajcie znać, co sądzicie o tym transferze i zaobserwujcie po więcej.